Speedrun. O kurwa. Aha! Dawid, ile literalnie w to wjechałeś! Jezus, ale mnie straszysz, nie? I ja właśnie.
But did you die though?
Co teraz? A, okej. Ej, to będzie straszny shit show, stary.
No. A w ogóle widziałeś jakiś gameplay z tego, czy chodzi całkowicie na ślepo?
Tak. To troszeczkę gameplayu widziałem. Jakby to jest coś w stylu tej gry, to się tak wchodziło w tym garnku na górę, nie?
No.
Dobra. Okej. Let's go. O jest. A!
O nie!
Ja pierdolę. Ej, dobra, jest dobrze. Easy.
No.
Good game, easy.
Hey, do you actually think you stand a chance of escaping from here? I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight.
Aha, dobra.
Stop this pointless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge, as I commanded.
Of course, my lord.
Dwa.
My apologies.
A nawet nie wiem, czy to by było łatwiejsze na padzie, czy.
This mayor is too entertaining. <laughs> Back to work I go.
Jesus. Ja nawet nie mogę słuchać tego zioma.
Immediately.
He. Jesus. Ej, dobra, nie, ja już się stresuję, ja już mam łapy spocone, nie?
Ogólnie nie powiem, ale jak pierwszy raz to robiłem, to ja spadłem to jakieś 10 razy.
Ach. Ach. Ej, to będzie zajebiście, jak nie spadniemy. Dobra, jazda. Ej, dobra, to jest easy. Dajcie mi coś cięższego.
Harder battles.
<laughs>
Dobra, możemy iść szybką drogą lub długą drogą.
Nie da się dać.
Dawaj szybko.
Dawaj szybko. Ja pierdolę! Ej, dobra, poszło. Ej, oj, oj, dobra. Ej, to jest laser, tak?
Dobra. Teraz na... Tak, uważaj, uważaj. Zazwyczaj robimy...
O!
Dobra.
A! Ej, dobra, co teraz?
Teraz nie stawaj na teren. Nie stawaj na kwadraty.
Nie stawaj. Okej.
O nie, o nie, o nie, złap mnie, złap mnie.
Okay.
<laughs> Sorry.
Fuck!
Dobra, easy, easy, easy.
Dobra, jazda. Chodźmy, chodźmy. A i za każdym razem trzeba zacząć od początku?
Tak. Znaczy nie, nie za każdym.
A ile są?
Tam gdzie spadniesz w sumie. Ale często, no.
A! Są takie chaptery.
Czasami da się złapać. Czasami, nie no, czasami się da złapać jakiegoś miejsca. Często jest tak, że spadasz na sam dół.
Aha! No to w sumie ma sens, nie? Że nie, jakby nie masz takiego stricte życia, tylko. Jesus, fuck. That's depressing.
Ogólnie to też jest szybsza droga. O nie, sorry. Możemy iść szybszą drogą.
Dobra, poszło.
Tutaj, o.
Jaki typ!
Dobra, kurwa. Easy. Ej, bez kitu, kurwa. Jest git. A! Cia! Ej, to jest chore, nie? A nie da się na przykład, wiesz. O tutaj tak, wiesz, o, niech będzie.
A no.
Dobra, ja prowadzę.
Dobra, prowadź.
Dobra, speedrun. O kurwa. Aha, aha, aha. O kurwa. Aha. Ej, dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie. A! Ej, kurwa, ja nie wiem, gdzie widzę, ja patrzę się przez w dół i kręcę kamerą. Dobra, jest!
Wow.
Jest, kurwa!
Daliśmy radę.
To będzie na highlight reel, chuj.
Easy.
Trzy? Ja, okej, dobra.
Dobra. <laughs>
Ej, tu easy, nie? Imo. Dobra, kurwa.
Ej, kurde, już speedruny.
A i teraz będę się trzymać, tak? Tym E, tak?
Nie, nie, nie. Nie musisz trzymać.
Jak to, kurwa?
Tym to się puszcza.
Debilu!
<laughs> No nie, ty się puściłeś!
Ale jak?
Czemu się puściłeś?
No bo...
To automatycznie się trzymasz.
No właśnie nie! A nie, dobra, faktycznie, dobra.
Tak. <laughs> Bro.
A, spacebar to stop climbing, fair enough, fair enough. Widzowie piszą, co wyobraźcie sobie to na VR. Maybe one day, maybe one day. Ej, jesteśmy, to jest chapter, tak? To się zapisze.
Ej, dobra, dobra. Nie, nie, to się nie zapisuje, tu nie ma zapisu. Dobra, skaczemy 3, 4.
O kurwa, aha, Jezus. Jesus.
Uważaj teraz, nie złap się na tego. 3, 4. Okej.
Oj, jaj, jaj. Wow, wow, wow.
No i wyjść się, jak jakby spadasz, no to niby możesz złapać się czasami na platformę, ale nie zawsze.
Ale w sumie idzie nawet spoko, w sumie.
No.
That's creepy. Welcome to my sex dungeon, Urban. I teraz... O Jezu. Dobra, prowadź, szefie.
Dobra. Teraz, jak to było?
Jezus, ja się czuję, jakbym kurwa grał w jakieś diabelskie Hugo.
<laughs>
Kliknij kurwa 9, żeby się kurwa poddać. Sprzedać duszę diabłu. Ej, dobra, dlatego mi się łapy pocą, nie? Nie wiem jak tobie.
Nie, on mi jest w porządku. W sumie. Tutaj musisz skoczyć trochę wcześniej, bo... O, ładnie.
Okej, dobra, trampolina again.
Dobra. Ten trampolina to idzie tutaj, widzisz?
Gdzie, gdzie, gdzie? Aha, dobra.
Do przodu. No, 3, 4.
I czekaj, musimy... Okej, dobra. Myślałem, że te runy są jakieś szkodliwe.
Dobra, tutaj tego nie trzeba...
Trzeba speedrunować. Teraz.
Tak. A, teraz, a nie! Nie! Ziom!
A! Jest! Jest! Easy!
Dawaj, wciągnij mnie!
Easy!
Well,
Jest!
Skakuj! Kurwa.
you've climbed a ladder. Feeling proud, are you?
Jo, nie możesz mnie tak szczerze mówić teraz.
Climb. But don't get
Ja muszę zainwestować w jakiś mousepad. Okej. O kurwa, achievement.
Teraz uważaj, uważaj na kolce, uważaj na kolce jak coś. Znaczy chodź do mojego poziomu i potem możemy szybko pójść, jak te kolce strzelą.
Twoich pośladków.
Bro.
Teraz na przemian, nie?
Nie, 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 nie!
A. <laughs> Nie! Fuck! Kurwa!
Nie, no, to musimy naraz oboje iść, jak tam wyjdziemy.
Ja pierdolę, no.
No dobra, nic.
Aaaa! Ach.
Zaczynamy od nowa.
Kurwa mać, no. A ja byłem pewny, że ty przejdziesz, to się tam, wiesz, ten, a potem ja przejdę, no jakby no.
Znaczy 3.
A idziemy naokoło tym razem. Jezus.
A, sorry, w sumie nie pomyślałem. Z przyzwyczajenia już.
Pussy.
Z przyzwyczajenia już.
Okej. Ale jak trafi nas ten laser, to co w sumie?
Dobra. Chcesz zobaczyć?
Nie. Albo dobra, ja pierdolę, kurwa.
<laughs>
Nie. Ja pierdolę. Chcesz zobaczyć?
O nie! <laughs> Ziomek.
Dobra, żyję.
Chcesz zobaczyć, co się stanie, jak staniesz na to?
No kurwa. No, ej, dawaj.
<laughs> Nie.
Chyba jeszcze ani razu nie udało nam się niczego złapać przy spadaniu, więc chuj nam w dupę. Skacz. Ja tak teraz sobie kminię, że w sumie mogę napisać first time playing.
No, w sumie. Chcesz, to możesz zmienić się.
Zaraz to zmienię, no. Słyszymy?
No, 3, 4.
Dobra.
Dobra. 3, 4. O nie! A!
Trafiło cię? Mamy to, mamy to. O kurwa, stary, stary!
Trafiło mnie. O nie, o nie!
Ja lecę!
Dobra.
Dobra.
A.
Ej, słychać krzyki bez kitu, ale nie widziałem nikogo. W ogóle pierwszy raz od bardzo dawna nie mam energetyka przy sobie na streamie.
Nie, nie będziesz silował Monstera.
Nie, nie chcieli mi dać deala. <laughs>
<laughs>
KFC nie dało deala.
To jest w tych braciach?
Może?
Nie wiem. Coś mi się jeszcze o braciach kojarzyło.
To ci wyślę. To ci wyślę, tylko ten, ewentualnie też spróbujemy zagrać.
Spoko.
Tylko nie, powinno być napisane 3, 2, 1.
Dobra. To je. Okej.
Dobra.
Teraz poczekaj chwilę. Chodźmy na ten, co teraz wchodzi. Idzie, dobra.
Dobra.
3, 4.
Aaaa! Dawaj!
A nie, proszę, proszę!
Ciągnij mnie! Ciągnij mnie!
Nie dam rady, nie dam rady. Ej, nie dam rady.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, musisz dać radę.
Nóżki mi się ślizgają. O jest, jest, dało się.
Jest, jestem, jest! Uff! Ja pierdolę, kurwa. Ej, dobra, ale już jesteśmy dalej, niż byliśmy. Adelaida mówi, że to bracia coś w ogóle innego, jest jakaś totalnie nowa produkcja.
Aha.
No ale ja się to wyślę w sumie. Bo mam wrażenie, że to... Ej!
Spoko, teraz tuż pod tym musisz stanąć i czekać aż... Chodź, o, nie, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Teraz stań gdzie ja i teraz lecimy, lecimy, lecimy.
Weź.
Do góry, do góry, szybko, szybko.
O, dobra, dobra, dobra.
Okej, tuż pod to trzeba stanąć. I czekamy, następnym razem to idzie, lecimy. Dobra.
Dobra, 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 new record, let's go, let's go.
Dobra, easy, easy.
Za pierwszym razem, zero deaths.
<laughs>
<clears throat> Literalnie to wyglądało na o wiele łatwiejsze na tym, na internecie. W sensie, sorry, na trudniejsze, co? Co? Co?
No, czekaj, uważaj teraz.
Nie, jakaś kurwa głupia platforma. Jezus, o.
Gotowy teraz, jak będzie wracało, to możemy skoczyć.
Dobrze. Dobra, dobra, dobra.
Okej.
Okej, okej.
Dobra.
W sumie z jakiegoś powodu mam takie, że...
Nie, nie, bro!
Nie! Dobra, jest, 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 jest. Z jakiegoś powodu mam trochę tak, że jakby z jakiegoś powodu jedno z nas musi iść pierwsze, mimo że tak naprawdę w niektórych momentach nie.
No. No.
No ja pierdolę, czy oni mogą przestać z tymi platformami? A, to trzeba poskakiwać. Nie!
Tak.
Nie!
Nie!
<laughs> Dlaczego? Dlaczego?
Mam cię, mam cię, proszę, nie!
Teraz ja cię mam. Nie, nie. Złapmy się czegoś, kurwa.
Szybko na tą platformę, na tą platformę. Dobra, złapaliśmy się.
Ej, dobra, jest, jest. Jakie kurwa gówno.
Nie najgorzej.
Tak jest stresują. Dlaczego ty zawsze trafiasz tą drabinę, a ja nigdy? Dobra.
Nie wiem. O nie.
Co?
Nie, blisko było.
Nie no, co ty?
Chyba.
Calculated, kurwa. <laughs>
O nie!
Jesus. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej, okej. Chciałbym, żebyśmy nie spadli, to jest mój wish, nie?
Dobra, teraz spokojnie, spokojnie, dam radę. Co ty już teraz? A! <laughs> Dobra.
Dobra. W ogóle ja się bałem, że to koło się będzie kręcić, nie? Tamto. Dlaczego? Przecież byłem!
Nie! Ziomek!
Przecież byłem! Przecież byłem! Dobra, przecież byłem! Cofnij się, cofnij się, cofnij się! Cofnij się! Dobra, jest okej.
<laughs> Bro. Prawie byśmy musieli zaczynać od nowa, to chyba już nie ma platformy. Dobra, czekaj, czekaj.
Debil skoczył, kurwa, co mnie straszysz?
<laughs> A tak tylko teasuję.
Dobra, jestem gotowy.
Teraz?
Skaczemy?
Na pewno? No.
Ja pierdolę.
O nie! Wow!
Kurwa, kurwa.
Nie!
Jestem tu, jestem niżej, jestem niżej, jestem niżej.
Proszę!
Dobra.
O, udało się.
Nowy rekord! Nowy rekord!
Tego naprawdę nie lubię.
O nie, no co ty no chyba się pierdolisz.
Tutaj tyle razy spadałem.
Nie, ja tam nie skaczę, nie.
<laughs> Dobra, na 1, 3, 4?
Ale ty, no dobra.
3, co? 3 pojedynczo.
No. No dobra, no.
3, 3, 4. O nie!
No nie, tu nie ma nic, tu nie ma nic.
No, tutaj na platformę. Nie, nie.
Ledwo!
Dawaj! <laughs> Chcesz sobie uciąć drogę?
Zaraz ja ci utnę łeb.
<laughs>
Dobra, idź normalnie. O. Albo kurwa utnę ci co innego. <laughs> Jezus, prawie spadłem, Jezus, karma, instant. Powiem ci tak. Teraz byłem <clears throat> w sobocie na imprezie. I masz czasami tak, że dziękujesz sobie z przeszłości? Bo ja na przykład miałem gotowe zupki chińskie, kabanosy i energetyki gotowe w domu.
No.
Tylko wstałem i miałem takie, oh my. Premigiuszu z dnia poprzedniego.
Wow.
Usiądź mi na mordzie. <laughs> O. Dobra.
Dobra.
3.
3, 4.
Dobra, to też myślę, że już jest w miarę wyćwiczone.
No. 3, 4.
Następny, ten tu. No więc trochę za późno, ale będzie git.
Dobra.
Dobra.
No. Idealnie.
I'm here.
Dobra, skaczemy.
No. Dobra. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
O nie!
Jezus! Ej, dobra, nie jest najgorzej.
Za wysoko.
Jaki typ, dostał w ryj.
<laughs> O, upiekło nam się.
Czepię się już. Tak ja po prostu tak wygląda.
Dobra, skacz.
Ale kurwa, ty nie popchnąłeś do samego kurwa krawędzi. Jaki typ.
<laughs> A nie, czekaj, czekaj.
Nie, nie jest, właśnie no. Lepiej, widzowie, teraz. I tego paska się nie pozbędę, bo jakby to tak już jest na pełen ekran. Po prostu tak ma, tak pasek ma też u góry, tylko że jakby akurat tak ma obcięty ekran, żeby nie było widać. Nieważne.
Aha.
No, po prostu muszę to sobie jakoś tak skalibrować, ale no nie teraz.
No to zobacz sobie, jak to wygląda teraz i będziesz mógł sobie ustawić lepiej.
No, to prawda. Jezus, dobra, jesteśmy... No bo to musi być taki mały jump.
Dobra.
I teraz. O!
No. Tak w sumie patrzysz na ślepo.
Dobra, tu już jest okej. Trochę tak. Jezus, Jezus, nie.
O nie!
A skocz z powrotem. Skocz z powrotem do tyłu. No, o. Ja tu jestem na jakiejś skale.
Dało się radę? O, <laughs> zajebiście.
Dobra.
Nie! <laughs>
O! No, o! Ej, to jest...
Tak, myślę, że mnie trolujesz po prostu.
No nie, ale... No nie, chciałbym, ale nie, tym razem kurwa nie. Dobra, i kurwa to jest ta najgorsza. Ja nie wiem, jak to przeszliśmy ostatnim razem.
No, musimy... No.
Teraz?
Dobra. Tak, tak.
Dobra, teraz tylko takie małe jumpy, nie? Bang.
Tak, tak.
Bam.
Bang.
Bam.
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 O, idealnie.
Dobra. Dobra, dobra.
Dobra, teraz easy, easy, easy. Teraz ten wejście.
Stary, nie wiem jakie...
Dobra.
Nie wiem czy easy, ale oboje nie trafiliśmy kurwa w tą beczkę ostatnim razem, więc...
<laughs> 3, 4.
No kurwa.
Nie, no.
Ale nawet nie wiem jak to...
No i koniec. I co? Ej, nie no, przestań się ruszać.
Ale uratowałem nas!
A, uratowałeś, uratowałeś. Dobra, ciągnij mnie, ciągnij mnie.
Ciągnę cię.
Ciągnij. No, kliknij B czy tam coś, żeby mnie pociągnąć.
Ale... Jak B?
Nie wiem.
A co daje B?
O, jest, jest, dałem radę. Jest.
Dobra, dobra.
Okej, dałem radę.
Ech.
Dobra.
Nie wiem, ja nie wiem, stary, nie?
3, 4. O jest. I teraz nie musimy skakać na tą beczkę, możemy skoczyć po prostu tam prosto.
No.
Czekaj. Coś takiego. O.
Dobra. Nowy rekord.
A, to teraz musimy iść tu. Uff.
Jezus, ja łapam tak spocone. 242, 244 metry, uwaga, 247, nie, jeszcze nie, kurwa. Chciałem zrobić wielki <laughs> reveal 47, nieważne.
No to poczekaj, poczekaj potem.
O nie, no co to jest?
<laughs>
The hell? To nawet nie da się złapać pod na... Nie!
Okej, na 4 lecimy.
Ale ja... Ale czekaj, nie, stój, stój, jak mam to zrobić?
Biegniemy na 4. Tak. No. Czyli jakby biegniesz i musisz skakać nad tymi laserami.
Znaczy to tyle to ja rozumiem, ale jakby...
<laughs>
Czy jakby musimy jakby jakieś szybkie... Quick jumps, czy jakby jump, bieg, jump? Bo w sumie...
Nie, jump chyba bieg, jump, ale tak trochę uważać musisz, no nie wiem, ciężko mi to opisać, no. Po prostu nie wiem, jak będziesz gotowy, to możemy zacząć, możesz zacząć powiedzieć.
Ja pierdolę. Ale czekaj, może inaczej, bo w sumie to już robiłeś ten level. To skaczemy, jak to jest blisko nas, czy jak oba są w środku?
Mi się wydaje, że lepiej jest, jak oni są blisko nas. To wtedy zaczniemy biec na to.
Dobra. A, czyli co, że nie skaczemy, tylko jak on będzie teraz blisko, to biegniemy, jak one są obok siebie, to skaczemy.
No,
Nie.
znaczy, no po prostu teraz jak będzie szło, to po prostu biegnę, biegnę, o, skaczę, potem skaczę jeszcze raz. Zazwyczaj musiałem dwa razy skoczyć, mi się wydaje.
Czyli skaczemy, jak jest blisko nas.
Tak, tak.
No dobra, dobra, kurwa, ja pierdolę. Nie, to się nie...
<laughs> Zobaczymy.
Znaczy ja ci powiem szczerze, to się nie uda, ale...
To jest łatwiejsze niż wygląda, powiem tyle. Dobra. Jak będzie tutaj koło nas, to możemy...
Dobra.
Dobra.
Teraz.
3, 4, dobra.
No.
O!
Dobra.
Dawaj, mieliśmy.
Masz rację, miałeś rację, że to jest, no, łatwiejsze niż wyglądało. No, tam idziemy? Dobra.
No, teraz tu 3. Dobra, idziemy.
Bez 3.
3, 4.
Od razu mamy trampolinę, kurwa. Albo nie? Albo nie?
O nie.
Dobra jest. <laughs>
A nie, czekaj. Teraz.
O nie, musimy oboje... Okej, dobra.
Ej, ogólnie chciałbym teraz to puścić. <laughs> Bo ja muszę przytrzymywać skok, żeby trzymać się, ale
Aha.
jak puszczę, to spadamy na sam dół.
Ale kurwa troll by był, nie? A ja sobie podziwiam widoczny. Ej, ominąłem 4,7, pojebane. Podoba mi się to. Dobra.
Kurwa, co to jest auto? Znaczy quad? The fuck?
No.
Okej.
And here I am again. Oh, seeing your progress is somewhat, how should I put it? Chaotic. I've decided to give you a little help, so here's a card designed especially to speed up your journey.
The fuck?
Well, to hasten your inevitable downfall, should I say. <laughs> Oh, but don't get your hopes up. I won't let you keep the card till the end, so enjoy it while you can.
Kurwa. Uważaj dla mnie. I'm kurwa precious cargo.
<laughs> Spokojna głowa.
Moja
Więcej ci dołożę. Jak paczkę UPS-u.
postać jest bardzo potrzebna do reprodukcji reszty świata, no. Dawid, ile literalnie w to wjechałeś! Jezus, ale mnie straszysz, nie? I ja właśnie...
But did you die though?
Daj no. Pojebane, literalnie auto stało. Ej, może tak... Ej, kurwa, nie wiem w sumie. Okej, dobra, literalnie następnym razem ja prowadzę, nie?
No spoko.
Jeśli spadniemy, a nie spadniemy.
Nie, nie jest, znaczy... No nie jest takie ciężkie. W sumie pierwszy raz prowadziłem to auto, zazwyczaj mój brat to pierwszy dobiegał.
Okej.
<laughs> Musiałem się nauczyć.
Ej, dobra, w sumie co robimy tutaj? Co się dzieje? Znaczy, aha, dobra.
A, tutaj widzisz to, widzisz, zobacz na to. Trzeba tak jakby skakać.
No kurwa nie...
Stoisz na środku i skaczesz w dobrą stronę. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Czekaj, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, skaczemy, skaczemy na to.
Okej.
Teraz stoisz na środku. W złą stronę skoczyłeś. Ziom. Do przodu, do przodu, do przodu.
Dobra, okej, dobra. W sensie ja nie skoczyłem źle, dobra, skoczyłem źle, ale po prostu spanikowałem.
No.
Dobra, chodź, dawaj, o.
Aha, spoko. No.
Po prostu spanikowałem, zacząłem klikać, co było. <laughs> Ale dobra.
A, jak grałem w dwie osoby, to to jest moment, kiedy najwyższy, jaki doszedłem.
A, w dwie osoby.
No.
A w trzy?
Więc w trzy doszedłem na górę tego, a potem już tam dalej praktycznie. Ogólnie tutaj to jest ciężkie.
Ja!
O nie, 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 uważaj, bo tutaj są te kolce. To jest właśnie dlatego ciężkie.
No, co ty nie powiesz? Dobra.
Jak grasz czwórkę, to jest łatwiejsze. Dobra, tutaj musimy stawać na te i możemy się odbijać. Ja bym teraz poczekał.
Ja nie mogę się utrzymać, kurwa!
O nie. Teraz chodź na to i teraz skaczemy wyżej.
No. Aj, tu. Dwa.
No. O nie!
Ale glitch, kurwa, był glitch!
Co?
Ja umrę!
Nie, nie, proszę, proszę, proszę!
Aaaa! Stój! Ej, udało się! Jakimś cudem.
Okej.
<laughs> Proszę!
Skaczesz?
Ja...
Nie, dobra, <laughs> dobra, nie! Zejdź mi, zejdź mi, spokojnie.
Jezus, kurwa mać.
Dobra.
Dobra, skacz na to.
No.
Teraz wyżej. Easy.
Jezus, ja mam... No nie, właśnie ja nawet nie potrafię na to skoczyć.
A nie.
Dobra.
<laughs> Czekaj, czekaj. Czekaj, bo tam są kolce, też możemy poczekać.
Dobra, oddech, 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 oddech.
Poczekaj.
Bierzemy oddech. Regroup.
I teraz na to tutaj. I na to tutaj.
Dobra.
Easy. Teraz chodź od tej strony.
They had this.
Co?
They had this in the first half. They had this in the first half.
Dobra, teraz na to i skaczemy. Easy. Teraz gdzie są kolce? Kolce będą tam pewnie. Chodź tam stronę.
Niebieski kwiat i kolce.
O nie. Łop. Teraz czekamy na tą platformę.
What? Aha. Dobrze, szefie.
Uff. <laughs> Dam radę. Okej. I... O nie.
Dobra.
I tutaj. Dobra. Czekamy na platformę.
Seems simple enough.
Okej.
To nie.
Aha! Tak. Nie, nie, nie.
O kurwa.
O kurde.
Dobra.
Koniec.
Nie, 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 na pewno nie! Tylko teraz, dawaj!
O, przeżyłeś, przeżyłeś, tak, skocz, skocz.
Tak, bo to trzeba... Fuck.
A czekaj, ja może skoczę jeden poziom. Gdzie jest ta platforma? Aha, tu.
Dobra, tu, tu, tu.
Dobra.
Jesteś?
Okej, udało się nam.
Jesteś.
Tak, jest. A, tutaj możemy, nie ma już tak, możemy po prostu tutaj już trzeba iść. O, zobacz. Dobra.
Dobra, już myślałem, że one będą spadać w dół, ale jest okej, powiedzmy. Dobra, kluczem jest Baset jeszcze nie!
Jeszcze nie.
Kluczem jest patrzenie w dół. Jakby jak ustawisz kamerę w dół, to jesteś idealnie w stanie sobie wycyklować, gdzie mniej więcej spadniesz.
No.
To jest taki trochę... No nie, przecież skoczyłem wystarczająco!
Nie! Dobra, spoko, mam cię, mam cię, mam cię.
That was... No.
Dobra.
Czekaj, if you are stuck, press nearest safe location button in pause menu. Co? Dobra, nieważne. Zamknij ryj. Wiem, co robię. Nie rozkazuj mi. Skoczymy?
<laughs> No. Okej.
O nie, no, ja pierdolę.
Teraz a, idziemy tam do góry, widzisz tam.
A nie, na skałę, dobra, to ładnie wylądujemy, no.
No, 3, 4.
Okej, dobra. To jest.
Dobra. No to teraz musimy skoczyć na to, jak to będzie szło, potem na tamto, potem na to.
Dzięki, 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 Sherlocku.
Okej. O nie! Proszę. <laughs>
Nie, nie, nie! Gdziekolwiek, kurwa! Dlaczego ty się tak miotasz, żebyś szedł w jedną... Teraz...
Ja pierdolę. Wiesz, jak lecisz i trzymasz strzałkę, czy tam puszujesz do przodu, nie? To jakby mniej więcej manipulujesz, w którą stronę spadasz?
No. No.
No to czemu tego nie robiłeś?
Ale nie udało się. <laughs> Robiłem to przecież.